Niektóre wiadomości przychodzą jak cięcie nożem. Krótkie. Ostre. Bezwzględne. Taka była ta wiadomość. Przyszła dokładnie o dziewiątej dwanaście rano, kiedy zaparzałam drugą filiżankę kawy, jeszcze w szlafroku, z włosami w nieładzie i cichym planem, by tego dnia wreszcie przymierzyć suknię ślubną. Nie chcę się więcej żenić. Oczekuj wiadomości od mojego adwokata. Tyle. Bez wyjaśnienia. Bez rozmowy. Bez cienia człowieczeństwa. Zamarłam. Przez kilka sekund patrzyłam na ekran telefonu, jakby tekst miał się sam wymazać. Palce zadrżały, kawa rozlała się na kuchenny blat, a serce biło mi gdzieś wysoko, jakby miało wyrwać się z gardła. Nie płakałam. Coś we mnie pękło, ale nie wylało się łzami. To była cisza długa, ciężka, paraliżująca. A w tej ciszy, niemal natychmiast, przyszła decyzja. Bez krzyków. Bez błagań. Założyłam płaszcz, upięłam włosy w niedbały kok i pojechałam do banku. Podeszłam do okienka z twarzą, której sama nie rozpoznawałam, spokojną, niemal kamienną. Złożyłam podpis i przelałam trzysta tysięcy złotych z konta wspólnego na swoje prywatne. Każda cyfra była aktem niezgody. Każde kliknięcie oświadczeniem, nie pozwolę ci mnie zniszczyć. To były nasze oszczędności. Zbudowane z lat wyrzeczeń, pracy, wspólnych planów, a przynajmniej tak myślałam. Zrezygnowałam z pracy, by wspierać go w jego firmie. Zgodziłam się, by wszystko, co robię, nie było nigdzie zapisane, bo papier nie jest potrzebny między ludźmi, którzy się kochają. Słowa, które dziś brzmią jak kpina. Tomasz. czterdzieści pięć lat. Z pozoru szanowany przedsiębiorca. Inteligentny, elokwentny, z umiejętnością władzy nad przestrzenią, w której przebywał. Gdy mówił, ludzie słuchali. Gdy patrzył, czuli się mali albo wybrani, zależnie od jego nastroju. Ja przez lata czułam się wybrana. Poznaliśmy się w księgarni. Przypadek, banalna rozmowa o książce, która zamieniła się w kawę, potem kolację, potem wspólne życie. Przez pierwsze miesiące czułam się widziana. Podziwiana. Doceniana. Ale z czasem jego spojrzenia stały się oceną. Komplementy zmieniły się w sugestie. Może powinnaś zrezygnować z pracy i tak cię nie doceniają. Zajmij się naszym domem, ja zadbam o przyszłość. Wierzyłam mu. Oddawałam przestrzeń, marzenia, kontrolę krok po kroku, aż nie zostało nic, co należało wyłącznie do mnie. Poza kontem bankowym, na które wpływały pieniądze i z którego korzystaliśmy razem. Wydawało mi się, że to dowód zaufania. Wróciłam do domu. W kuchni nadal pachniało niedopitą kawą. Siadłam przy stole i wpatrywałam się w drzwi wejściowe, jakby miał wejść. Jakby to wszystko było snem.
Ale nikt nie przyszedł. Za to, o piętnastej zero siedem, zadzwonił telefon. Numer nieznany. Dzień dobry, z tej strony mecenas Piotr Rosiński, pełnomocnik pana Tomasza Maja. Proszę natychmiast oddać środki przelane dzisiaj rano. To była kradzież. Kradzież. To jedno słowo obudziło we mnie gniew, który spał latami. Kradzież? Czy mogłam ukraść coś, co budowałam razem z nim? Czy mój czas, moje poświęcenie, moje wyrzeczenia nie miały wartości? Nie zrobiłam nic nielegalnego, odpowiedziałam chłodno. To konto wspólne. Proszę kontaktować się na piśmie. Rozłączyłam się. Ręce mi drżały, ale serce, serce było po raz pierwszy spokojne. Wiedziałam, że to dopiero początek. Że Tomasz nie odpuści. Że prawnicy, groźby i dokumenty spadną na mnie jak lawina. Ale po raz pierwszy od lat poczułam, że stoję po swojej stronie. Kiedy ludzie pytali, jak się poznaliśmy, zawsze odpowiadałam z uśmiechem, wśród książek. W miejscu, gdzie zaczynają się najpiękniejsze historie. I naprawdę w to wierzyłam. To był październikowy wieczór. Stałam przy półce z literaturą faktu, szukając czegoś o historii Gdańska, gdy usłyszałam głos za sobą. Jeśli szuka pani dobrej książki o prawdziwej sile kobiety, polecam to. Odwróciłam się. Stał przede mną mężczyzna elegancki, z zadbanym zarostem i głosem, który brzmiał jak dobrze nastrojony instrument. Uśmiechnęłam się, wzięłam książkę, którą mi podał, i tak zaczęła się rozmowa, która przerodziła się w kawę, a potem w coś więcej. Tomasz był czarujący. Wiedział, jak mówić, jak słuchać, jak sprawić, by kobieta poczuła się wyjątkowa. Miał ładne maniery, odnosił się z szacunkiem do starszych, mówił o swojej firmie, o planach na przyszłość, o wartościach. Powiedział, że szuka kogoś, z kim mógłby zbudować coś prawdziwego. Przez pierwsze miesiące byłam pewna, że trafiłam na mężczyznę mojego życia. Drobne gesty, wiadomości o poranku, kolacje przy świecach, to wszystko sprawiało, że czułam się bezpieczna i potrzebna. A potem zaczęły się zmiany. Najpierw subtelne. Twój szef cię nie szanuje. Praca w tej szkole technicznej to marnowanie twojego potencjału. Zasługujesz na więcej. Potem bardziej stanowcze. Powinnaś się skupić na naszym domu. Na nas. Mój biznes się rozwija. Potrzebuję kogoś, kto zadba o zaplecze. Zrezygnowałam z pracy. Myślałam, że to oznaka zaufania, oddania. Że wspieranie jego firmy to wspólny cel. Przecież byliśmy parą. Przecież planowaliśmy ślub. Wkrótce zaproponował, byśmy otworzyli wspólne konto. Mówił o tym z czułością, jakby to była kolejna pieczęć na naszej relacji.
Nie powinno być między nami tajemnic. Wspólne finanse to dowód, że jesteśmy zespołem. Poczułam się doceniona. W tamtym czasie byłam przekonana, że to normalne rezygnować z siebie, by stworzyć coś większego. Nie widziałam, że to było powolne rozpuszczanie mojej tożsamości. Przestałam wychodzić z przyjaciółkami. Zaczęłam odwoływać spotkania z rodziną. Tomasz tłumaczył to potrzebą prywatności. Ludzie nie muszą wszystkiego wiedzieć. Nasze życie to nasza sprawa. Z czasem zaczęłam słyszeć pytania w głowie, których wcześniej nie zadawałam. Dlaczego zawsze ja ustępuję? Dlaczego nie mam już własnych pieniędzy? Dlaczego czuję się winna, gdy chcę jednego dnia tylko dla siebie? Ale zanim odważyłam się zadać je na głos, Tomasz zawsze wyprzedzał moje myśli. Przynosił kwiaty. Zabierał mnie na weekend za miasto. Szeptał do ucha, nie znam nikogo lepszego od ciebie, kropka. To był teatr. On pisał scenariusz, a ja grałam główną rolę kobiety szczęśliwej. I może naprawdę byłam nią przez chwilę, dopóki nie zaproponował podpisania intercyzy. Pamiętam ten dzień. Siedzieliśmy w jego biurze, a on, niby mimochodem, rzucił. Wiesz, dobrze byłoby zabezpieczyć firmę. Nie chodzi o brak zaufania, tylko o praktykę. Tylko podpis. Formalność. Nie chciałam awantury. Ufałam. A może po prostu się bałam nie jego, ale tego, że jeśli odmówię, on odejdzie. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że planował odejść tak czy inaczej. Że podpis, o który prosił, miał mnie unieważnić nie tylko prawnie, ale i emocjonalnie. Z biegiem czasu zauważyłam też coś innego, zmieniło się jego spojrzenie. Już nie patrzył na mnie jak na partnerkę. Raczej jak na narzędzie. Kogoś, kto ma być wygodny. Nie pytał już, co myślę. Tylko informował o decyzjach. A ja milczałam. Milczałam z przyzwyczajenia. Milczałam z lęku, że jeśli powiem coś nie tak, ta pozorna stabilność się zawali. Ale kiedy dostałam tę wiadomość? Nie chcę się więcej żenić. Oczekuj wiadomości od mojego adwokata. Wszystko nagle nabrało sensu. Wszystkie małe znaki, które ignorowałam. Każde słowo, które miało mnie uciszyć. Zaczęłam zadawać sobie pytanie. Czy on kiedykolwiek mnie kochał? Czy to wszystko było tylko planem, w którym ja byłam jedynie trybikiem? Telefon zadzwonił dokładnie o piętnastej zero siedem. Numer nie był zapisany w moim telefonie, ale prefiks wskazywał na Warszawę. Odebrałam automatycznie, nie spodziewając się niczego konkretnego, może oferta, może błąd. Głos po drugiej stronie był chłodny, rzeczowy, męski. Dzień dobry.
Z tej strony mecenas Piotr Rosiński, reprezentuję pana Tomasza Maja. Proszę pani, otrzymaliśmy informację, że dziś rano wypłaciła pani środki z konta wspólnego. To działanie niezgodne z ustaleniami i może zostać potraktowane jako przywłaszczenie. Przywłaszczenie. To słowo zabrzmiało w mojej głowie jak zarzut karny, jak akt oskarżenia wobec całego mojego życia z Tomaszem. Konto było wspólne, odpowiedziałam spokojnie. Mam do niego pełne prawo, a środki, o których pan mówi, były także moim wkładem. Rozumiem, jednak pan Maj oczekuje ich niezwłocznego zwrotu. W przeciwnym razie będziemy zmuszeni do podjęcia kroków prawnych. Nie odpowiedziałam od razu. Przez moment miałam wrażenie, że świat wokół mnie zwolnił. Oto jestem kobieta, która przez sześć lat dzieliła życie, dom i marzenia z mężczyzną, a teraz traktowana jestem jak intruz, jak zagrożenie, jak przeciwnik w grze, której zasad nigdy nie znałam. Proszę przesłać wszystkie pisma na piśmie. Od tej chwili nie będę już rozmawiać bez mojego prawnika. Rozłączyłam się. Serce waliło mi w piersi, ale umysł był dziwnie trzeźwy. Coś we mnie się obudziło, nie gniew, nie rozpacz, ale podejrzenie. Czy to możliwe, że Tomasz od dawna przygotowywał się do tej sytuacji? Usiadłam przy stole z notatnikiem i laptopem. Przez sześć lat zbierałam wszystko: peregani, potwierdzenia przelewów, umowy najmu, rachunki za remont, listy zakupów. Większość była zapisana w moim imieniu. Część wydatków firmowych przechodziła przez moje konto, tak, zaufaliśmy sobie, ale teraz to zaufanie okazało się bronią obosieczną. Otworzyłam folder Dom. Tam były faktury za prace remontowe w mieszkaniu Tomasza, zamówienia z firm budowlanych, meble na zamówienie, płatności za instalację elektryczną. Wszystko opłacane z mojego konta. Dlaczego? Wtedy myślałam, że to wygoda. On prowadził firmę, miał swoją księgowość, swoje rozliczenia. Mówił, że u niego wszystko musi być czyste. A u mnie? U mnie można było coś przecisnąć, by było szybciej, mniej formalnie, bez faktur, bez śladów. Tomasz nie tylko planował rozstanie. On planował odcięcie mnie w taki sposób, by zostało mi jak najmniej. W razie sporu nie miałabym dokumentów, nie miałabym dowodów. W jego wersji wydarzeń byłabym kobietą, która korzystała z jego dobroci, żyła z jego pieniędzy, a potem, gdy związek się zakończył, ukradła to, co nie było jej. Ale coś przeoczył. Nie wszystko przepisał na siebie. Nie wszystkie przelewy poszły z jego kont. I co najważniejsze, część rzeczy zarejestrowana była formalnie na moje nazwisko. Pamiętam, że raz, w pośpiechu, Tomasz poprosił mnie, by podpisać dokument kupna samochodu, bo on nie może występować jako nabywca ze względów podatkowych.
Uwierzyłam. Samochód, nowy S U V, do dziś był zarejestrowany na mnie. Tak samo jedna z działek kupiona na inwestycje, która miała chwilowo poczekać na sprzedaż. Nagle poczułam, jak w tej pajęczynie kłamstw, którą on tkał przez lata, zostały nici, które prowadzą do prawdy. Do mojej prawdy. Nie spałam tej nocy. Przeglądałam maile, zapisy rozmów, stare dokumenty, a z każdą godziną układał mi się przed oczami obraz mężczyzny, którego nie znałam. Człowieka, który potrzebował drugiego człowieka nie z miłości, ale z wygody. Z wyrachowania. Był samotnikiem z klasą, który nauczył się, jak manipulować relacjami, by osiągać swoje cele. A ja byłam tylko kolejnym etapem w jego planie, etapem, który miał się zakończyć dokładnie wtedy, kiedy przestałam być użyteczna. O świcie wysłałam wiadomość do znajomej, prawniczki specjalizującej się w prawie cywilnym. Wiedziałam, że nie będzie łatwo. Że Tomasz rzuci na mnie całą swoją machinę prawną, finansową, medialną, jeśli trzeba. Ale po raz pierwszy nie czułam się ofiarą. Czułam się świadkiem prawdy, która w końcu miała wyjść na jaw. Wchodząc do kancelarii adwokackiej na ulicy Chlebnickiej, czułam się jak uczennica w pierwszym dniu szkoły, niepewna, spięta, z głową pełną pytań, ale jednocześnie z przekonaniem, że nie mogę już zawrócić. Nie po tym, co odkryłam. Nie po latach milczenia. Pani mecenas Julia Górecka, kobieta w średnim wieku, z chłodnym spojrzeniem, ubrana elegancko, ale bez przesady, powitała mnie z profesjonalnym dystansem. Jej głos był rzeczowy, rytmiczny, pełen pewności. Proszę mówić wszystko, co pani wie. Bez skrótów. Nawet jeśli coś wydaje się pani nieistotne. Wyciągnęłam teczkę. Grubą, szarą, z dokumentami, które przez ostatnie dni segregowałam nocami. W niej znajdowały się wydruki przelewów, faktury, umowy, kopie maili i kilka zdjęć banalnych, ale istotnych. Wszystko to tworzyło obraz ukrytych transakcji, pozornie niepowiązanych decyzji finansowych i śladów, które prowadziły do jednego wniosku. Tomasz wykorzystywał mnie jako przykrywkę dla swoich działań. Nie z miłości. Z kalkulacji. Widzi pani, tu są przelewy za materiały budowlane opłacone z pani konta. A tu umowa zakupu nieruchomości, gdzie pani widnieje jako właścicielka. Czy była pani świadoma, że formalnie posiada pani tę działkę? Zatkało mnie. Myślałam, że to tylko tymczasowe rozwiązanie. On powiedział, że tak będzie lepiej podatkowo. Że to tylko formalność. Mecenas Górecka popatrzyła na mnie długo. To nie była formalność. To był plan. Pani była częścią układu, który miał działać do momentu, aż przestanie być wygodny. I proszę mi wierzyć, to nie pierwszy raz, gdy widzę taki schemat. Serce mi zamarło. Przez chwilę nie mogłam oddychać. Czy to znaczy, że Tomasz już wcześniej działał w ten sposób? Czy byłam jedną z wielu?
W kolejnych dniach kancelaria rozpoczęła analizę dokumentów. Ja, o po raz pierwszy od miesięcy, czułam, że nie jestem już bezbronna. Każdy dzień przynosił coś nowego. Jeden z dokumentów, który znalazłam w jego starym segregatorze, zawierał nazwisko firmy, której nigdy wcześniej nie kojarzyłam. Skonsultowałam to z Julią, okazało się, że to spółka córka należąca do Tomasza, formalnie zarejestrowana na moim numerze Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności. To poważne, powiedziała z wyraźnym napięciem w głosie. Jeśli on wykorzystał pani dane bez pełnej świadomości, może pani nie tylko odzyskać środki, ale też zgłosić zawiadomienie o przestępstwie. Siedziałam w jej biurze z dłońmi splecionymi, ze wzrokiem wbitym w podłogę. Nie wiedziałam, czy mam płakać, czy krzyczeć, czy może się śmiać. On nie tylko mnie zostawił. On próbował mnie zniszczyć powoli, metodycznie, z pełnym przekonaniem, że się nie zorientuje. I miał rację. Nie zorientowałam się, aż do teraz. Pewnego dnia, przeglądając moje stare maile służbowe jeszcze z czasów, gdy pomagałam Tomaszowi z administracją jego firmy, natrafiłam na wiadomość. Była zatytułowana Umowa pożyczki, wersja robocza. W treści znalazłam szkic dokumentu, który sugerował, że udzieliłam mu prywatnej pożyczki na kwotę dwieście tysięcy złotych. Nigdy nie podpisałam czegoś takiego. Nigdy o tym nie rozmawialiśmy. Ale data pliku i jego autor wskazywały jasno. Dokument był przygotowany na moim komputerze przez Tomasza tuż po tym, jak założyliśmy wspólne konto. Kolejny ślad. Kolejna nić prowadząca do prawdy. Złożyłam zeznania. Moja prawniczka sporządziła pozew, w którym nie tylko domagaliśmy się zwrotu części majątku, ale też przedstawiliśmy wniosek o zabezpieczenie, by Tomasz nie mógł sprzedać lub przepisać niczego, co mogło być przedmiotem wspólnego dorobku. Tomasz odpowiedział po tygodniu. Krótko. Formalnie. Przez swojego prawnika oświadczył, że nie uznaje roszczeń pani Kowalskiej, która przez lata korzystała z jego środków, a teraz próbuje go szantażować. Szantaż. To słowo już mnie nie zabolało. Już nie miałam w sobie tej starej Wandy cichej, zgodnej, gotowej do ustępstw. Teraz miałam fakty. Dowody. I świadomość, że prawda po mojej stronie to coś więcej niż moralna przewaga, to tarcza. W dniu, w którym odbyła się pierwsza rozprawa, spojrzałam Tomaszowi prosto w oczy. Był ubrany nienagannie, jak zawsze. Ale jego spojrzenie było inne, chłodne, wyrachowane, zmęczone. Nie było w nim cienia tego mężczyzny z księgarni. Tego, którego kiedyś pokochałam. Może nigdy go tam nie było.
Była wczesna wiosna, kiedy sąd wydał postanowienie w mojej sprawie. Pamiętam ten dzień nie dlatego, że wygrałam coś materialnie, ale dlatego, że po raz pierwszy od lat poczułam, że świat oddycha razem ze mną, a nie przeciwko mnie. Sędzia odczytał uzasadnienie spokojnym, równym tonem. Na podstawie zgromadzonych dowodów sąd uznaje, że pani Wanda Kowalska brała aktywny udział w tworzeniu majątku wspólnego oraz padła ofiarą działań o charakterze nadużycia zaufania. Oznaczało to jedno: nie byłam w oczach prawa kobietą, która korzystała z pieniędzy mężczyzny. Byłam wspólniczką, współtwórczynią, osobą, która mimo braku formalnych tytułów miała głos. I ten głos został w końcu usłyszany. Tomasz siedział na sali rozpraw w milczeniu. Nie spojrzał na mnie ani razu. Jego prawnicy próbowali jeszcze odwlec sprawę, zgłosić wniosek o apelację, ale ich argumenty były słabe. Fakty mówiły same za siebie. Otrzymałam prawo do zachowania części majątku, który formalnie znajdował się na moje nazwisko, działkę inwestycyjną, samochód oraz środki, które wypłaciłam z konta wspólnego. Nie wszystko, co mi się należało, ale wystarczająco, by zacząć od nowa bez strachu o jutro. Po wszystkim, gdy wyszłam z budynku sądu, nie poczułam triumfu. Nie było we mnie potrzeby odwetu. Czułam raczej coś, czego nie znałam od dawna, ulgę. Ciszę. Spokój, który nie był pustką, ale przestrzenią gotową, by ją napełnić czymś nowym. Wróciłam do mieszkania, które wynajęłam kilka miesięcy wcześniej, małe, z kuchnią, która pachniała kawą i oknem wychodzącym na park. Nie było moje w sensie prawnym, ale było moje w sensie symbolicznym. Tu decydowałam ja. Tu nikt nie mówił mi, co mogę, a czego nie powinnam. Znalazłam pracę jako doradczyni administracyjna w lokalnej firmie szkoleniowej. Bez prestiżu, bez luksusu, ale z szacunkiem. Z godzinami, które pozwalały mi znów czytać książki, spacerować, jeść kolację bez napięcia. Żyć. Pewnego dnia, podczas porządkowania starych notatek, znalazłam kartkę. Zapisaną moim pismem, datowaną na drugi rok związku z Tomaszem. Brzmiała tak: jeśli kiedykolwiek poczuję, że nie jestem już sobą, muszę pamiętać, że jeszcze nie jest za późno. Popłakałam się. Nie ze smutku. Z wdzięczności, że ta kobieta, która napisała te słowa, choć cicha i zastraszona, już wtedy miała w sobie przeczucie. Że intuicja, którą przez lata tłumiłam, nigdy mnie nie opuściła. Tylko czekała, aż odważę się jej posłuchać. Nie kontaktuję się z Tomaszem. Nie interesuje mnie, co dziś robi, z kim jest, jakie kłamstwa snuje dalej. Przeszłość przestała mnie paraliżować. Przestałam się bać, że coś jeszcze może mnie zaskoczyć. On już mnie nie dotyczy. Nie jestem bogata. Ale mam to, czego nie miałam przez lata, wolność, ciszę w głowie i przestrzeń do bycia sobą, nie dodatkiem do kogoś, nie funkcją w cudzym planie, ale osobą z własnym życiem.